This is Ingrid. She's fourteen years old.
To jest Ingrid. Ma czternaście lat.
She lives in the country of Peru in South America.
Mieszka w Peru, w Ameryce Południowej.
Every Sabbath, Ingrid and her mama and papa head for church.
Każdej soboty Ingrid razem z mamą i tatą udaje się do kościoła.
Their home is on a dirt road in the village where they live.
Ich dom stoi przy drodze gruntowej.
Ingrid remembers that when she was younger, only she and her mama went to church on Sabbath.
Ingrid pamięta, że gdy była młodsza, tylko mama chodziła z nią w sobotę do kościoła.
Her father didn't go to church, and he didn't study the Bible.
Jej tata nie chodził z nimi i nie studiował Biblii.
He used to drink alcohol and take drugs, and sometimes he stole things so that he would have money to buy drugs and alcohol.
Pił i zażywał narkotyki, a czasami także kradł, aby zdobyć pieniądze na używki.
Ingrid wanted Papa to love God and come to church with them, so she prayed for him every day.
Ingrid bardzo chciała, żeby jej tata pokochał Boga i chodził do kościoła. Modliła się za niego każdego dnia.
Papa noticed how much it meant to Ingrid, so once in a while, he would visit the church to make his family happy.
Jej tata zauważył, jak wiele to dla niej znaczy, więc raz na jakiś czas szedł do kościoła, aby jego rodzina była zadowolona.
Before long, he stopped using drugs. It took a while, but eventually he gave his heart to Jesus.
Wkrótce przestał zażywać narkotyki. W końcu oddał swoje życie Jezusowi i zapragnął opowiadać innym ludziom o Jego miłości.
Then he wanted to tell others about Jesus too.
Ingrid pokazała tacie, jak studiować Biblię.
Ingrid showed her papa how to study the Bible. It was hard for him because he hadn't learned to read well.
Tata nie umiał zbyt dobrze czytać, ale dzięki studium Biblii robi to coraz lepiej.
But as he read his Bible, his reading improved. Papa told others what Jesus had done for him, and soon he was able to give Bible studies to anyone who asked.
Opowiada innym, co Jezus dla niego uczynił i wszystkim chętnym udziela lekcji biblijnych.
Ingrid's papa was the first person she led to Jesus.
Tata Ingrid był pierwszą osobą, którą przyprowadziła ona do Jezusa.
Since then, she started a Bible study group for her friends.
Zainicjowała także grupę biblijną dla swoich przyjaciół.
Last year, Ingrid and her parents led almost sixty people to Jesus.
W zeszłym roku Ingrid i jej rodzice przyprowadzili do Jezusa sześćdziesiąt osób.
The family has planted one church and formed two small groups that are studying God's Word together.
Założyli jeden zbór i dwie małe grupy, które studiują Słowo Boże.
Please pray for people like Ingrid's papa, and thank you for doing your part to tell others about Jesus.
Módl się o takich ludzi jak mała Ingrid i jej tata i pamiętaj, aby innym opowiadać o Jezusie. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Dźwięki montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.